Jesteśmy w obszarze sztuki wizualnej. Robimy wystawę Podróż, Podrót, Polentransport w kwadratowym nawiasie. Oprócz instalacji w tej przestrzeni tych czterech sal muzeum funkcjonują stacje, które zostały upodobnione do sond kosmicznych, a może budek telefonicznych, a może po prostu <clears throat> jakichś takich poddanych wiatrowi latawców skrzynkowych. Po prostu są to obrazy ustawione w figurę krzyża, bardzo często u Beuysa jako pewien znak, kojarzący się być może też z Czerwonym Krzyżem, ale przecież z chrześcijaństwem, z całą tą potęgą tego znaku. Obrazy ustawione w znak, plus piąty obraz ustawiony prostopadle do tej płaszczyzny krzyża, plus szósta ustawiona prostopadle blacha z komunikatem mówiącym o nazwie tej stacji. Tak? W każdej stacji jest 5 obrazów, które w jakimś sensie, obrazów malarskich namalowanych temperą jajkową na płótnie, wszystko jest w takim formacie 65 na 54, blachy też, pion poziom. Pierwsza stacja Piecze nas polityka, socjale plastik w kwadratowym nawiasie. Piecze nas polityka odnosi się do tego, w jakiej sytuacji jesteśmy, podlegając jakiejkolwiek polityce wchodzącej w nas, w nasze obyczaje, uzusy, nasze języki, idiolekty, w nasze organy, polityki kontroli, polityki nakazu, czy po prostu czegokolwiek, drażnienia, represji. Piecze nas polityka odnosi się najbardziej do tej platformy bezpośredniego oddziaływania na społeczność, którą Beuys określał też czasami jako rzeźbę społeczną. To znaczy rzeźbimy w społeczności. Tworzymy ze społeczności jej żywego tworu rzeźbę. Tak jakby nie kojarzy się materiał rzeźbiarski z tym żywym. Oczywiście tworzy się rzeźby żyjące, nie wiem, pod wpływem jakichś przemian chemicznych czy przemian bakteryjnych czy innych. Niemniej ta nasza społeczność, jak gdyby właśnie rzeźbienie w niej jest czymś takim, co wydaje się jest bliskie tego właśnie, co nas piecze w polityce. My po prostu mamy bardzo niewielki wpływ na to.
To jest bezpośrednie oddziaływanie i w jakimś sensie odpodmiotowienie każdego indywiduum. Natomiast oczywiście społeczność funkcjonuje jako pewien obiekt adoracji artystycznej. Nawet Beuys ukuł takie sformułowanie, każdy jest artystą, ponieważ każdy może uczestniczyć w dziele, tak? W dziele właśnie, w rzeźbie społecznej. I jednak to ja Beuysa zawładnęło tu, wydaje mi się, tym obszarem na tyle, że każdy może być artystą, o ile uczestniczy w dziele Beuysa, to już jest mój dopisek, taki troszeczkę pokazujący miejsce, z jakiego zaczynamy tą podróż. Ta pierwsza stacja jest takim miejscem przykrym, no piecze nas polityka. Jakakolwiek polityka, czyli praktycznie wszystkie polityki. Echem tej stacji pierwszej jest druga stacja, która się nazywa socjalność, realność, kulturotwórstwo. Po prostu w naszej socjalności, w naszej społeczności, w naszej realności, tej socjalności istnieje coś takiego jak warstwy, jak powtarzające się choćby nasze odruchy. I właśnie te odruchy, będące reakcją na działania, na te konkretne impulsy, tak, idące od polityki, to pieczenie, te nasze odruchy są tym kulturotwórstwem, ponieważ układają się w pewien kod. Są odruchami jakby obrony, zaniepokojenia. Niemniej zaczyna się to, co właśnie nazwałbym kulturą, bo kultura zaczyna się od zapamiętywania warstw, od zapamiętywania warstw i kontynuowania tych warstw. Kultura uprawa, kolejna warstwa, kolejna warstwa, przemijanie. Czyli te dwie pierwsze stacje pokazują jakby taką początkową właśnie, nie wiem jak to powiedzieć, ramę tego przedstawienia, tą inscenizację. Oto coś, w czym się rzeźbi. Nawet użyłem takiego sformułowania pierwocina do dalszego kształtowania. Coś na podobieństwo tworu inteligentnego na tyle, żeby podlegał tej procedurze, zaczyna mieć pewne odruchy. To już jest to echo, ta druga stacja.